Rashford wygrał mecz Barcelonie. Dublet Anglika w wielkim stylu. Marcus Rashford wziął sprawę w swoje ręce i wygrał Barcelonie pierwszy mecz Ligi Mistrzów. Występ bohatera. Liga Mistrzów wróciła, a nowa gwiazda rozbłysła w barwach Barcelony. W niezwykle trudnym, nerwowym i wymagającym meczu wyjazdowym z Newcastle, gdy gra całego zespołu nie była przekonująca, Marcus Rashford w pojedynkę rozstrzygnął losy spotkania. Anglik, nowy nabytek z Manchesteru United, strzelił dublet, zapewniając cenne zwycięstwo 2-1 drużynie Hansiego Flicka na inaugurację najbardziej elitarnych rozgrywek w Europie. To był występ bohatera, występ, który uratował Barcelonę przed rozczarowującym wieczorem. Trudny wieczór w Newcastle. Barcelona przyleciała do Anglii z dużą pewnością siebie, podbudowana demolką 6-0 w meczu z Walencją w La Liga. Ale starcie z Newcastle okazało się zupełnie innym wyzwaniem. W pierwszej połowie to gospodarze sprawiali lepsze wrażenie. Grali agresywnie, szybko i byli o krok od objęcia prowadzenia. Po błyskawicznej kontrze znakomitą okazję miał Harvey Barnes, ale jego strzał został świetnie obroniony przez młodego bramkarza, Joana Garcie. Tymczasem goście, w swoim stylu, długo utrzymywali się przy piłce, ale nie stwarzali sobie zbyt wielu groźnych okazji. Dopiero w końcówce pierwszej połowy Pedri dobrze obsłużył Lewandowskiego, ale jego strzał został zablokowany. Chwilę później niecelnie uderzał jeszcze Rafinha. Pierwsza połowa zakończyła się bezbramkowym remisem, wynikiem, który był nieco szczęśliwy dla niewyraźnej Barcelony.